Był przyjemny mężczyzna. Był bardzo przyjemny mężczyzna. Klienci przychodzą, ich modlitwa, to pomaga, dobrzy chrześcijanie. Tak faktycznie jest dobrze też. Po prostu ten. Już jest lepiej. Mniej razi, nie? Pokażę na przykład, jak jest tak. Tak jest teraz, bo na dłuższą metę to razi jednak. Zawsze procentowo, jakoś stopniowo. Na dłuższą ilość czasu przebywania. Tak jest z naklejka. I teraz mnie udając, bez, nie? Trochę razi, już zaczyna piec trochę. Nie aż tak, ale trochę takie przy wrażliwości utrzymywania swojej zmysłowości, co w restauracji, w intereseniu, względem pójścia później do domu, rodzina i przyjść klient wtedy, który na przykład, gdy mamy, no z daszkiem to o, z daszkiem, oczy z daszkiem. Zmysłowość zachowana. No konopie jeszcze to pomaga bardziej, na jaskrę jest dobra i w ogóle też. I to jest zdrowe wtedy wzrok, a nie ku temu, że później miało być zarabiać jakiś znowu okulista czy okularnik, znaczy sprzedawca okularów. Ja dziękuję, ja rozumiem, ale to wolę zapłacić za masło naturalne, do żony przyjść, lepiej podziwiać swoja rodzina, bez yy, soczewek, bez żadnych takich. Ja osobiście. Ja wybieram tak, proszę mnie zmuszać, bo jeżeli pan by ktoś by mnie zmuszał, to możemy zaprosić na Cecylię do Ojca Chrzestnego na rozmowę. I on tam też ma ten, yy, swoje, swoje metody mają też na naukę wydania celem wdrażania Wojtyłowego, realizacji interesenia, interesów Wojtyłowych. Wojtyły podejścia do życia, jedno po drugiego. Tak samo tu. Jak się przykleiło, by tutaj przykleiło, to dopiero dzisiaj tak padłem, a to już jest koniec sezonu, ja już nie, za tydzień wylatuję, znaczy się do, od jutra, no siedemnastego, dzisiaj jest który. Nie kłamiąc, o tak świeci ten. Ósmy. Na telefonie nie widać, ale tak w, w czuciu, nie? Bo to jest komputer. E, a tak na przykład tak, jest z zasłona, a bez zasłona. No dłuższa osoba, dłuższy czas to jednak jest męczące. To światło takie ledowo, ledowe. A gdy się znowu zasłoni, to jest przyjemniejsze, bezpieczniejsze. Najlepiej byłaby taka, jak są takie... Ja miałem w takim Sony, to był ten Sony Ericsson, nie Samsung, Samsung Galaxy i miał taki starszy typ, to w Irlandii mi wypadł z kieszeni, bo zrobiłem gwiazdę. Se w parku zadowolony, że pracę dostałem, się zapomniałem troszkę i ten. I wypadło mi, później z dupy się połapałem gdzieś i gdzieś już gdzieś ktoś znalazł ten telefon, gdzieś poszedł. W parku w Oliwie prawie też zapodział. Połapałem dwa telefony nawet, bo położyłem się na trawie, zadowolony, fajny chill, kieszeni rozpięte, trzeba uważać. No, a te białe to oślepiają. Oślepiają, złoszczą, no, podświadomie, mózgowie się broni, zmysłowość nasza pełnia, a tak już lepiej. Interesenie jest lepsze. Jest fajnie.